Cześć, jestem na YouTube od 9 lat. Mój kanał to mieszanka różnorodnych treści. Ostatnio skupiłem się na podróżach i ekonomii. W serii Finansowy Alfabet McGregora dzielę się co tydzień wiedzą z zakresu finansów. Chcę rozwijać i tworzyć jeszcze lepsze treści, dlatego założyłem konto na Patronite. Liczę, że wasze wsparcie pomoże mi zrealizować swoje projekty i spełniać wasze oczekiwania. Zapraszam do dołączenia do społeczności patronów i wspólnego tworzenia tego kanału. Dziękuję za dotychczasowe wsparcie i zapraszam do dalszej obecności na kanale. Decyzję o założeniu konta na Patronite podjąłem z dwóch kluczowych powodów. Po pierwsze, celem jest podniesienie jakości mojej twórczości. Po drugie, chciałbym zrealizować bardziej odległe podróże, takie jak Zanzibar, USA czy Wyspa Wielkanocna. Chcę dostarczać treści z miejsc, których jeszcze nie miałem okazji odwiedzić, ale wyjazdy te wiążą się z dodatkowymi kosztami. Liczę na wsparcie patronów, aby móc spełniać marzenia podróżnicze i dzielić się z wami fascynującymi miejscami. Wasze wsparcie na Patronite pozwoli mi zrealizować te cele i dostarczyć wam jeszcze lepszą, bardziej różnorodną i fascynującą zawartość. Wierzę, że razem możemy stworzyć coś wyjątkowego i wspólnie odkrywać świat. Dziękuję za zainteresowanie i mam nadzieję, że dołączycie do mnie na mojej twórczej podróży. Swój content tworzę z kilku kluczowych powodów. Po pierwsze, to dla mnie sposób wyrażania i dzielenia się pasjami oraz doświadczeniami z innymi. Chcę dotrzeć do osób, które podzielają moje fascynacje. Po drugie, widzę w tworzeniu treści szansę na budowanie społeczności, gdzie ludzie o podobnych zainteresowaniach mogą się spotkać, wymieniać poglądami i inspiracjami. Tworzenie treści to dla mnie dialog z widzami, co jest niezwykle satysfakcjonujące. Po trzecie, tworzenie treści to wyzwanie. Stawiam sobie za cel doskonalenie warsztatu, eksperymentowanie z różnymi formami i tematami, co pozwala mi rozwijać się jako twórca. Wreszcie chcę tworzyć treści, które mają pozytywny wpływ na innych, niezależnie od tego, czy dostarczam rozrywkę, edukuję czy inspiruję. Ważne jest dla mnie, aby moja twórczość miała wartość dla widzów, co motywuje mnie do dalszej pracy i doskonalenia się jako twórca treści. Z waszym wsparciem skupię się głównie na dwóch obszarach: podróżach i edukacji ekonomicznej. W podróżach dzielę się doświadczeniami, przygodami i inspirującymi miejscami, podkreślając różnorodność kulturową i społeczną. Dodatkowo rozpocząłem serię Finansowy Alfabet McGregora, gdzie przystępnie prezentuję zagadnienia związane z finansami i ekonomią. Chcę nie tylko dostarczać rozrywki, ale także wartości edukacyjnej, zachęcając do poszerzania wiedzy i rozwijania umiejętności finansowych. Moja twórczość wyróżnia się z kilku powodów. Skupiam się na łączeniu podróży z edukacją ekonomiczną, dostarczając unikalne treści. Stawiam na wizualną i narracyjną, mimo że w dzikiej większości przypadków wiąże się to z korzystaniem z pomocy lektora, opowiadając historię swoich podróży, które w 99,9% przypadków organizuję samemu bez jakiegokolwiek udziału biur podróży. Począwszy od fazy planowania, poprzez rezerwację biletów i noclegów, samej podróży oraz późniejszego montażu filmów.
Ostatnia seria, jaka niedawno pojawiła się na kanale, Finansowy Alfabet McGregora, ma na celu uczynienie tematów ekonomicznych bardziej zrozumiałymi dla szerokiej publiczności. Moje treści są edukacyjne i dostępne dla różnych poziomów znajomości tematu. Duży nacisk w serii kładę na wyjaśnianie pojęć ekonomicznych, aby moja społeczność była odporna na oczywiste głupoty serwowane w telewizji, jak na przykład taka, że jeśli inflacja spada, to spadają też ceny w sklepach. Nic z tych rzeczy. Spadająca inflacja oznacza dalszy wzrost cen, tylko w wolniejszym tempie. Aby ceny rzeczywiście mogły spaść, musiałaby nastąpić deflacja, zjawisko odwrotne do inflacji. Zawsze staram się odpowiadać na komentarze, uwzględniać propozycje widzów. Różnicą w mojej twórczości jest połączenie podróży z edukacją ekonomiczną, dbałość o jakość i aktywne zaangażowanie społeczności w proces twórczy. Wasze wsparcie na Patronite umożliwi mi realizację tych podróży, dzielenie się unikalnymi doświadczeniami i inspiracjami. Każda forma wsparcia bezpośrednio wspomoże rozwój kanału, umożliwiając dostarczanie jeszcze bardziej fascynujących, różnorodnych i wysokiej jakości treści. Dzięki waszej pomocy będę mógł spełnić cele i kontynuować pasję, dostarczając ciekawe i inspirujące materiały. Dziękuję z góry za każde wsparcie i zaangażowanie w moją twórczość. Wasze wsparcie bezpośrednio przyczyni się do rozwoju mojej twórczości, pozwalając dostarczać treści o jeszcze wyższej jakości i zwiększać zakres działalności. Dziękuję za każdą formę wsparcia, która pomoże mi realizować cele i pasje. No dobrze, ale co wy będziecie z tego mieli? O tym również pomyślałem. Przygotowałem 5 progów kwotowych, z których każdy kolejny oznacza coraz więcej benefitów dla wspierającego. Co do szczegółów, to już w najniższym progu za 10 zł zostanie patronem oznacza dostęp do treści niewidocznych dla widzów nie będących patronami. Wsparcie na progu za 20 zł to podziękowanie na pasku i planszach końcowych dla każdego, kto wesprze kanał na tym progu. Poziom kolejny za 30 daje wspierającemu wcześniejszy dostęp do moich filmów, dzięki temu będzie mógł je obejrzeć 72 godziny przed momentem, w którym widzowie nie będący patronami zobaczą ten film na YouTubie. Jeśli wejdziesz o poziom wyżej na próg za 40 zł, czeka na ciebie prawdziwy, namacalny fizycznie konkret. Owym konkretem będzie kartka lub magnes z każdego miejsca, jakie odwiedzę w czasie twojego wsparcia. Po powrocie z podróży wyślę je do ciebie za pomocą inpostowego blaszaka, paczkomatu znaczy się. Natomiast jeśli zdecydujesz się na wsparcie w najwyższym progu za 50 zł, poza wszystkimi nagrodami wspomnianymi wcześniej, możesz liczyć na to, że osobiście podziękuję Ci za wsparcie w czasie filmu, który będzie powstawał w czasie moich podróży. Jeśli zdecydujesz się zostać patronem, patronką do końca stycznia 2024 roku, to w promocji dorzucę każdemu mój napisany osobiście e-book, będący przewodnikiem w procesie przygotowania podróży, jak najlepszego wykorzystania czasu urlopu czy wakacji, uniknięcia błędów w czasie podróży, a po powrocie z wyjazdu jak wrócić do codziennego życia. Dlaczego warto wesprzeć mój projekt? Poza nagrodami na poszczególnych progach wspierasz twórcę kanału oferującego zróżnicowane treści, zaczynając od eksploracji różnych obszarów i obecnie skupiając się na podróżach i ekonomii. Chociażby seria finansowa Alfabet McGregora to nie tylko rozrywka, ale także przystępnie podana edukacja finansowa.
Mam nadzieję, że udało mi się zachęcić Cię do wsparcia mnie i mojego kanału. Aby to zrobić, wystarczy, że klikniesz w link w opisie tego filmu, zostaniesz przeniesiony na stronę, na której zobaczysz wszystkie 5 progów, jakie przygotowałem. Każdy z progów ma swój własny opis, byś wiedział lub wiedziała, na jaką nagrodę możesz liczyć, jeśli zdecydujesz się wybrać któryś z progów i zostać moim patronem lub patronką. Potem już wystarczy tylko zalogować się na swoje konto i opłacić wybrany przez siebie próg na okres od 3 do 12 miesięcy, za co już teraz z góry bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu oraz oczywiście za ewentualne wsparcie. Poza tym polecam zostawienie komentarza, łapki w górę i ewentualne zasubskrybowanie kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a być może również na Patronite.